Krzysztof Konecki, Strażak Sam. Igorek wiek lat trzy zauważył budynek kościoła. Tatusiu, kto mieszka w tym dużym domku? Nikt tam nie mieszka, odpowiada tata. To po co on jest? Żeby ludzie się modlili. A co to jest modlenie? A to jest chwalenie Pana Boga. A czy ty chwalisz Boga? Nie, ja nie chwalę. Nie wierzę w Pana Boga. A mamusia chwali Pana Boga? Nie, mamusia też nie. A ciocia? Ciocia nie. A dziadek? Dziadek to nie wiem, za nim nikt nie trafi. A babcia chwali? Babcia tak, chwali. A kim jest ten Pan Bóg? A to taki stwór fantastyczny. To taki jak z bajki? Tak, jak z bajki, odpowiada tata. To on jest taki trochę podobny do strażaka sama? Tak, to taki strażak sam.